No i siemano, o piątej rano. Witamy z garażu. Yy, trwa walka dalej. Ostatnio tam miałem wrócić do was i odcinek zakończyłem. Tutaj skrzynię pośrednią ze skrzynią biegów jeszcze raz niestety musiałem zdjąć. Wyjąłem ten nowy docisk. Próbowałem go uregulować. Niby wszystko jest dobrze, a cały czas jest problem, tak jak wam mówiłem ostatnio, coś pstryknęło, łapki opadły. Niby łapki są dobre, nic się nie urwało. I cały czas był problem i prób mimo regulacji śrub nic nie chciało działać. W starym docisku była jedna łapka zerwana i tylko dlatego został wyrzucony. Także zmieniłem tą łapkę w starym docisku. Przełożyłem tutaj śrubę z nowego regulacyjną, blaszkę. Wymieniłem śrubki na nowe. I tamtym docisku starym, nowym, było to, że jak go dokręcałem tu wszystko na gotowo, to łapki stały bardzo wysoko, pomimo tu regulacji nie chciały iść. A teraz według książki ustawiłem od piasty do łap-, łapki jest dwadzieścia dwa milimetry, tak jak powinno być na starym docisku i mam nadzieję, że będzie chodził, bo ja już nie mam zdrowia na ten nowy, żeby siedemnaście razy rozpuławiać. I teraz bierzemy zaraz wciągareczkę, windujemy do góry z połowie i zanim założę kabinę, dlatego założyłem dźwignię i sprawdzimy, jak działa wszystko sprzęgło. Także tu jeszcze coś ja chciałem złapać, nie chciało mi się złapać. Coś jest uszko-, uszkodzone z gwintem. Tylko nie wiem jeszcze, czy tu, czy mówka w pompie, ale to, to już zaraz, bo chciałem na szybkości to skończyć, a ten ciągnik jest tak uparty, że ciągle coś. Trzeba zjechać tą skrzynię, trzeba zjechać ten most, założyć potem lagi od tura. Trzeba zrobić jeszcze przednie zwolnice tutaj i muszę tu jak najszybciej zrobić miejsce i wstawić tego case'a. Także jak widzieliście w poprzednim odcinku, bo muszę znaleźć przyczynę, czemu po nagrzanie nabija ciśnienie do kilku koszy naraz. Także podejrzewam gdzieś mikropęknięcie na bloku zaworowym, ale to wyjdzie w trakcie. Najpierw bierzemy się za tego. No i chwilka, chwil później udało się, zjechałem skrzynię pośrednią do silnika, cały zestaw. A, zabiorę halogen, bo teraz tam pod spodem jeszcze sobie świeciłem. Zjechałem to do silnika i powiem wam, że teraz sprzęgło działa. Założyłem stary docisk, uregulowałem i sprzęgło działa jak powinno. Opór jest dwa razy mniejszy jak na tamtym. Wszystko się książkowo wciska, skręca. Zaraz teraz pomału to spławiamy na gotowo. Chciałem teraz właśnie, a świeciłem, bo chciałem podłączyć pompę wspomagania, główną rurkę ciśnieniową. Okazało się, że była mufka w pompie uszkodzona. Wymieniłem mufkę, pompka dalej nie łapała rurka do pompki. Okazało się, że w rurce też jest uszkodzony gwint w nakrętce. Także zaraz muszę skoczyć po nową rurkę albo wąża, albo po niej przy okazji.
Chyba że ty będziesz jechał do miasta, tato, to mi kupisz. A ja się zaraz biorę, czyszczę, odtłuszczam i zjeżdżam skrzynią do mostu. Tu sobie leży stalowa rura F I sześć. A tata bierze się, przystępuje do demontażu Valtry z lasu. Kolejna Valtra, tym razem do tulejowania most, bo ma małe luzy. Tak dokręcone? Że Milwaukee poległo?
Klucz pękł.
A, Milwaukee połamało ostatnią nasadkę, jaką miałem udarową. A o szóstej rano niestety nigdzie nie kupię chyba od ręki nasadki.
Mamy ręczne nasadki.
Także tata odkręca tym łomem, krzyżakiem. Mogę pobujać?
Aha. Taki luz to nie luz.
Nie ma luzu, jeździć, obserwować, tak? Tu jeszcze oprócz tulejek są końcówki kierownicze do wymiany. I ciągnik trzeba w miarę szybko zrobić, bo operator wróci z urlopu i nie będzie, nie będzie już jeździć, o tak.
Może jeździ furmanką.
Także dzisiaj...
Białorusa tam gdzieś ma na placu.
O, Białorus zastępstwo. Porządny ciągnik, nie taki Valtry, no nie?
Tak.
No, także tutaj tata zdejmie koła, zaraz odkręcamy cybanty, bo wał, a wał leży zdjęty. To zaraz most out i jedziemy. Kolejny dzień. Walka trwała od rana. Chwila nieuwagi i się udało. I co tutaj więcej? Tutaj spółowiłem, skręciłem, jak widzieliście wczoraj, tutaj wczoraj. Teraz właśnie wyjąłem wózek, zjechałem skrzynią do tylnego mostu. Wszystkie śruby teraz brałem zmywacz sprayu, wszystkie gwinty wyczyszczone, uszczelka przyklejona na tawocik. O, tu jeszcze tawot mi się, wytarłem się około na szybkości, bo rzech, rzech wpadł tawot. Wszystkie już śruby dokręcone, aż klej pociekł, dorąbane przez rurę od góry, od dołu dookoła. I co teraz? Teraz trzeba podstawa filtra, rurki, rureczki, oporządzenia wszelkie, wszelakie. Potem jeszcze właśnie z drugiej strony, z tej, z tamtej. Chciałbym to dzisiaj wszystko złożyć na tyle, żeby go wyciągnąć na dwór, ewentualnie kabinę wrzucić, jak się wyrobią, byłoby fajnie. Bo nie ukrywam, że już naprawdę tu dziewięćset dwa miała stać tydzień temu. A miałem innych milion ważnych i ważniejszych spraw. Zaczęły się żniwa, zaczęły się telefony, awarie i wiecie jak się jest. Ale co? Tu jedną rurkę jednak muszę nową do wspomagania albo wąż kupić. I do zrobienia będą też te koła. Teraz stoi na kole, ale tutaj nie wiem, czy pokazywałem, że te koło, że te koło robi klap, klap. Patrzcie. Tu przykleję.
Tu się prawdopodobnie rozkręciła nakrętka, albo nie daj Boże zerwało gwint. Także dzisiaj zaraz tata tam pokończył inne drobne roboty i dzisiaj mi pomoże, bo musimy to jak najszybciej skończyć. Także idę, wypiję kawę, przerwa o dziesiątej, faktycznie dziesiąta wybiła i po kawie wracamy do Was. No i jakaś chwila, osiem godzin później udało się, jeszcze mi piach w zębach skrzypi, udało mi się dzisiaj trochę zwalczyć. Spółowiłem go z rana, zjechałem, tak jak widzieliście, wszystko na klej przed chwilą. Teraz wszystkie rurki, rureczki, rureczki, dupereleczki, tamto, sramto, hamulce. Tu jeszcze muszę wkręcić korek. Yy, W O M. Wzmacniacza nie zakładałem dźwigenek, bo ich nie było zresztą, bo on był nieczynny. I co? Tu zaraz szmata, wyciągamy go na dwór, ale żeby go wyciągnąć na dwórek, pasowałoby zabrać Walterkę Bożą, którą wczoraj rozbieraliśmy, jak widzieliście na filmie. Zaraz wam powiem, jak stan na dzień dzisiejszy. A Valtra po wczorajszym rozebraniu dzisiaj odzyskała most. Wczoraj most był rozebrany, wczoraj były zamówione od razu od ręki nowe tuleje, nowe wszystkie elementy, jakie są potrzebne. Dzisiaj przyszły, są zaaplikowane nowe tuleje mosiężne. Most nie ma teraz luzu. Nowe dystansy wszystkie plastikowe. Teraz tata skręca końcówki kierownicze. Już nie wiem, czy coś to da i tak jest siłownik krzywy, ale tak ma być, to tylko las.
Już jedzie.
Mam tu jeszcze parę listę zadań do tej Valtry, ale nie wyrobię się z tym teraz. Najważniejsze było wytulejowanie tego mostu, żeby nie latał końcówki kierownicze. I coś tam jeszcze było, jakieś awarie zgłoszone drobne, ale to już naprawdę się nie wyrobię, bo, bo muszę tu robić miejsce, bo tutaj akcja żniwna, tutaj robota i tam następny ciągnik czeka. Ale to pomału, po trochu ja idę składać osiemdziesiątkę. Może bym ją dzisiaj do późnych godzin wypchnął. Dobra, kolejny dzień. Dzisiaj trzeba Ursusa wyrzucić, żeby założyć kabinę. Ale musiałem tutaj sprzątnąć, bo tu miałem rurę od kombajnu, takie drobnice, także ja tu sprzątam. Rura zaraz ląduje w B S-ie, ale to o innych tematach. Walterka Boża. Udało się zrobić przód. Co prawda ona przyjechała na tydzień przestoju i tam jest długa lista w kabinie, ale niestety ze względu na ograniczony czas mój i dostawy części byliśmy w stanie co zrobić? Wytulejowany most, uszczelniony, zrobione końcówki kierownicze powymieniane, z luzy skasowane.
Takie podstawowe, najważniejsze, bo tam jeszcze chciał trochę z instalacją, trochę drobnicy, ale nie wyrobimy się, także na ten moment tyle. Ja się biorę za zakładanie kabiny, tylko odjadę Valtrą. Zaraz tata założy wał napędowy, żebym mógł wyjechać z tą rurą. I ur gruza się bierzemy. O, na światełko. Wczoraj tutaj poskładałem wszystko, założyłem już lagi od tura, a tu jeszcze zostało mi tylko butle z tlenem. I co? I tutaj założyć podnośnik, ale to później. Teraz to przykryjemy jakąś szmatą, założymy kabinę i dopiero wtedy podnośnik. Bo kto zakładał osiemdziesiątce kabinę, ten wie, że podnośnik zawsze wadzi. Także, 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 a jeszcze filterek muszę przykręcić. Mamy co robić. Dobra, ryk tych fuch. Wczoraj się udało poskładać, ale nic nie zdążyłem nagrać, bo powiem wam, cały dzień od rana do nocy we dwóch statem, żeby go tak złożyć na gotowo. Ale chyba się udało, tylko tyle, że wczoraj odjechałem tutaj dalej, bo tam miałem przemeblowania popołudniowe. Jeszcze byłem na awarii kombajnu w terenie do dwudziestej pierwszej. A tutaj co? Teraz trzeba go było opłukać, bo jest wszędzie pozalewany. Jeszcze po rozbiórce. Ale ogólnie stoi tutaj od wczoraj specjalnie na piasku też, między innymi nie ma żadnej kałuży, plamki. Pompa była regenerowana wtedy. Doszliśmy, tam był przeciek na wtryskiwaczu usunięty. No i to skrzynia i sprzęgło było zrobione. Czekajcie, ja tak. Ua! A, tu są te śruby powyrywane. Muszę coś zaraz podjechać, jeszcze zagwintować. A czy tutaj działa wycieracka? A żeby ją się... O! Działa! No luksus. Podjedziemy bliżej. Tak, damy tutaj dwójeczkę. Weszła do dwójka? Nie. O, weszła. Dwójeczkę, tu jedyneczkę. A teraz sprzęgiełko fajnie bierze. I tą dwójkę to przedtem nie działała. Działała, ale wyskakiwała. Teraz fajnie. Ładnie biegi trzyma. Muszę tutaj zagwintować, bo tutaj jest gwint w tym aluminium wyrwany, wiecie? I nie trzyma. I jeszcze raz hamulce odpowietrzyć, bo tak cienkawo biorą. I zaraz dzwonimy do właściciela, ciągnik gotowy, tylko go jeszcze ogarniemy, umyjemy trochę i, i będzie praktycznie gotowy do odjazdu. Także fajnie, chociaż trochę roboty trzeba podciągnąć. Dobra.
Strasznie pompa wyje, ale tu założona jest wzmocniona hydrauliczna, może dlatego, to raz. A dwa, pod przelew z podnośnika jest podpięty na stałe rozdzielacz od tura. No ale tak już było przed remontem, ja wszystko wymieniłem, ona dalej, no to widocznie tak ma być. A, tu dwie śrubki jeszcze, tu zaraz gwintujemy, zakręcamy i gotowe. Dobra, dziewięćset cztery skończona, poprawione tam śrubki wkręcone, tam stoi. Tutaj ten bałagan trochę ogarnąłem, podjechałem dziewięćset dwunastką. Tą dziewięćset dwunastkę w zeszłym roku robiliśmy. Było tu robiona mikropompka, uszczelnienie skrzyni pośredniej i sprzęgło. I teraz klient przyjechał z objawem ślizgającego sprzęgła. Zajrzałem tu, poświeciłem, tam się okazuje jest słoneczko, ja już nie pamiętałem. A, pompę wyłączę. Yy, tu jest słoneczko i się okazało, chłopaki błędnie poregulowali sami chyba, czy coś. I słoneczko było tak naciągnięte, że cały czas było wciśnięte i się ślizgało. Teraz popuściłem, ustawiłem luz na pedale, czy tam na geju. Tak jest około dwa i pół centymetra, dwa, tak jak książka podaje. I teraz się przejechałem. Ale jeszcze jest problem, moim zdaniem jest podciągnięty zbyt mocno hamulec skrzyni, bo jak wcisnę sprzęgło to aż do podłogi, to aż przyhamowywuje ciągnik, także zaraz popuszczę hamulec skrzyni i ten już praktycznie gotowy. Nie ma tutaj co się nad nim rozczulać. Zrobione, poprawione i do tego blachy miały być do końca miesiąca. Dziś lub jutro jest ostatni chyba dzień miesiąca. Także ja go muszę wjechać i założyć tą szybką skrzynię, złożyć i wyjazd. On już gotowy, będzie czekał na blachę od lakiernika, także działamy.